Być w filmie.
Eee, dobra, Kuba jest. Jak tam było zimno? Jak wrażenia?
Świetnie.
Świetne. Eee, dobra, idziemy na koniec. Na koniec idziemy teraz z samochodu. Zaraz wrócę do was wszystkich. Wracamy.
Lubię ziemniaki.
Jesteś, jesteśmy już, ziemniaki mnie nie interesują. Jesteśmy już po dniu e, w górach, pierwszym dniu na wyciągu i zajęciach w grupkach.
Ziemniaki.
E, kto tutaj się wypowie? Widzę wszyscy zmarznięci. O, może Nikodem mi powie. Co dzisiaj robiłeś, Nikodem? Prosimy.
Jadłem ziemniaki.
Ma pan na, na wypowiedź, proszę pana Nikodema, sekund dwadzieścia. Słuchamy. Nic? Co, co, co to za, za wypowiedź? Dziękuję bardzo. Może będzie wiedział pan starszy pan, może najstarszy z nas tutaj, pan Mikołaj.
Ja, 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 ja.
Prosimy, pan Goprowiec, tak?
Ale co?
No, co jak tam było? Czy śnieg był, czy był mróz?
No było pełno śniegu, lecz było te, e, lecz ten śnieg był na dole i e, wszystko było praktycznie oblodzone, ale fajnie się skakało.
Oblodzony skakał się fajnie, no ale przecież pan był goprowcem, a nie, skak, a nie skakmenem.
No i jechałem na końcu i pomagałem innym, ale skakałem się.
Aha, dobrze, czyli rozumiem, pan był zawodowcem w tej grupie, dobrze. To jeszcze poczekamy tutaj może.
Ja, ja.
Może, zaraz do was wrócę, spokojnie. Tak, słuchamy pana.
Było super!
Ale pan się wywrócił y, na kilka razy chyba, nie?
No!
A ja lubię kartofle!
No, no, widziałem, że się pan wywrócił, ale było super.
Tak!
Dobra, jeszcze tutaj zgłasza się nam, zaraz się tu zgłasza nam e, kolega, jeden, jeden, e, jeden z chłopaków ma na imię Kuba.
Ja jeszcze ja lubię ziemniaki.
A, ten pan od ziemniaków, to nie słuchamy. Tak, kto jeszcze?
Było ekstra!
Ale co było fajnego takiego?
Zjeżdżanie na nartach.
Ale czy były, było zimno tobie w ogóle?
Nie, nie było.
A co jadłeś na przerwie? Co jadłeś?
Na przerwie jadłem, piłem kaka kakao, czekoladę i jadłem pączka.
Kakao, no? Jak w domu? I pączka. No to dopiero będziesz chyba grubaskiem od pączka.
A jeszcze na nartach zjadłem takiego dużego, może takiego cukrowego węża.
Co dużego?
Cukrowego węża.
Węża cukrowego, dobrze. Yy, jak tam dziewczyny, jakieś wrażenia? Chyba czy takie raczej nie bardzo mówią na temat wrażeń?
Fajnie było.
Fajnie było, dobra. Natalka? Ktoś mówi?
Super było.
Ach, super, ale komentarze typu super mnie nie interesują.
Fajnie się
O, Bartek się zgłasza tutaj do nas.
A tam prowadzące grupy.
Duży, silny chłopak.
Jechałem na czerwonej tanasie
Hejo!
Ajde.
i się wywaliłem.
Jeszcze raz, prosimy.
Jechałem na czerwonej tanasie i się wynąbałem.
Tak? I się wywróciłeś. A czemu się wywróciłeś? Bo?
Jest lawa.
Bo źle jechałem.
Aha, no dobrze, to nie wnikamy w szczegóły, tak? Słuchamy naszego eksperta, prowadzącego grupę najmocniejszą. Pan e, Konrad Chwalczewski, tak jest. Jak warunki śniegowe dzisiaj?
Dobrze.
Dobrze, a czy, e, czy było zimno bardzo? Jak to w ogóle wyglądało?
Wspinałem się na niebieską tanasę.
Teraz prosimy tylko Konrada wypowiedź.
Średnio zimno.
Średnio zimno było. Ale rozumiem, że byłeś ubrany, przygotowany specjalnie do tego, tak?
Chociaż udaję reportera.
Byłeś? Przygotowany specjalnie. Tutaj widzę, tutaj chłopak zamyślony, chyba zmarznięty, aż machnął ręką.
Nie dla Asa! Nie dla Asa!
Aż, aż, <laughs> Aż, cisza, aż machnął ręką, zmęczony chłopak.
Rumba takta!
Wszyscy widzę tutaj są. Kolejni widzę tutaj zawodowcy. Yy, to jest kolega Borys, ma na imię, domyślam się, tak?
Tak.
I jak tam było?
Ekstra.
Ale co było ekstra?
Naucz... Y, ekstra było, jak ja skręcałem, y, bo były takie mury.
Tak? Tak? No mów spokojnie. Nagrywamy cię, mów spokojnie.
Słupki były takie.
Słupki?
No i, no i je przekręcałem, czyli w oku ich.
O, widzę tutaj wrażenia były bardzo mocne chłopca. Yy, Kto tutaj jest? Konrad.
Ja wziąłem, jechałem najszybciej.
Najszybciej. No on widzę tutaj myśli na temat tylko szybkości jazdy. Raczej nie przykłada do innych tematów. Uważa, że jak ktoś jeździ, że jak ktoś uważa jeździ, że szybko jeździ, to mówi, że jest dybeściarski.
Dlaczego nie jeździliśmy na czarnej trasie?
To nie jest, to nie jest tak naprawdę prawdziwą prawdą, tak to można by było ująć.
Dlaczego nie jeździliśmy na czarnej trasie? O, było niefajne.
A yy, tu jeszcze prosimy, jak sobie radził Kuba? Dobrze, ale zmęczony widzę tutaj chłopiec. Dobrze.
A ja?
Tu jeszcze mamy przy okazji akurat widzimy jednego z instruktorów naszych, który uczy dzieci na nartach.
No więc dzisiaj w naszej grupie najlepszej e, robiliśmy dużo freestyla.
Tak, tak.
Kręciliśmy podwójnego backflipa.
<laughs> Tak, tak.
Ja byłem najlepszy.
Eee, no.
A ja tak słyszałem jakąś nowość.
Także to.
Kto u pana był dzisiaj, w dzisiejszym dniu najlepszy w pana grupie?
Dzisiaj wybijał się mocno e, Filip, który zrobił podwójne salto w tył i w przód.
Filip Czerski?
No Czerski, nie? A, a jaki? A, a, a jaki? A jaki?
Ach, Filip Czerski, dobrze, dobrze. To wtedy dziękujemy, jeszcze tylko rzut taki na całą tę naszą młodzież, już się zgłaszają, niby
Ciao.
A ja to tak.
nie byli chętni. Łukasz, dobrze, Łukasz Kordyl, zapraszamy. Tak, Łukaszu, słucham. Dzisiaj z tego co ja wiem, to akurat pan jeździł ze mną i pan dwa razy z wyciągu wyleciał, ale o co chodziło?
No. Tak.
Ale może, zapo- może pomijmy to ciszą, a inne sprawy jak wyglądały.
No, bardzo dobre, bardzo dobre warunki na, na śniegu były bardzo takie śniegowate.
Tak, tak, słuchamy. Słuchamy.
Śniegowate właśnie.
No, to a to dokładniej?
Dokładniej, czyli ślisko było.
Ślisko było.
Serio?
No dobrze, to może na ten, na tą chwilę skończymy. Dziękujemy bardzo za komentarz wszystkim uczestnikom dzisiejszych jazd.
Narka. Nara! Narka!
Do widzenia, pa, pa.
Nara!
Będziemy wiadomo.